A generalnie polski teatr coraz bardziej traci na znaczeniu. Sytuacja jest taka, jaka jest. I doszedł do tego wątek przemocowości. Bardzo różne, bardzo często niestety rozczarowujące są reakcje lub brak reakcji na to, co się dzieje. Jakie jest pańskie zdanie na ten temat? Co się powinno w, w tej sytuacji zrobić? Bo czekamy pewnie na tą najwyższą falę, jaka powstanie po wyjściu książki Igi Dzieciuchowicz, prawda, która ma tam opisywać te przypadki. Ale mnie bardzo smuci milczenie niektórych teatrów, w których do przemocowości dochodziło. Nawet było posiedzenie komisji antymobbingowej i cisza. Nic się nie stało. Czy naprawdę nic się nie stało w polskim teatrze?
Nie wiem, no to jest zawsze trudne, no bo mm, nie znam bezpośrednio tych sytuacji, tak? Mi się wydaje, że tutaj jakby jest wielka rola, tak jak pan zresztą to powiedział, instytucji, to znaczy, które muszą mówić, bo o takich sprawach trzeba mówić, bo wydaje mi się, że tym, co się powinno odbyć, to jest stworzenie pewnego rodzaju struktur i uważam, że tutaj jakby problem jest systemowy, to znaczy, że jeśli nie ma mm, przewidzianych procedur i mechanizmów zgłaszania takich sytuacji, reakcji odpowiednich, jakby zakodowanych, gdzieś zapisanych, jaka jest reakcja za dane zachowanie i co, jakie konsekwencje mogą mnie jako reżysera czy jako aktora spotkać za to, że przeprowadzam jakąś sytuację w taki albo inny sposób. No myślę, że to jest kwestia zmiany takiej bardzo też i pokoleniowej, bo wydaje mi się, że to jest też kwestia tego, że zachowania, które kiedyś były akceptowane, współcześnie nie są akceptowane i często te, to wynika z jakiegoś takiego konfliktu pokoleniowego. Zresztą też tutaj rozmawialiśmy o takich rzeczach. No wydaje mi się, że to w czasie trwania spektaklu, no bo mieliśmy właśnie i, i, i właśnie młodą ekipę, i troszkę starszą i tak dalej.
W czasie trwania pracy, tak, procesu. Mhm.
I gdzieś tam taka rozmowa wyniknęła, która była bardzo ciekawa. Właśnie z racji tego, że pewne rzeczy, na które starsze pokolenie sobie pozwalało, współcześnie jest jakby nieakceptowalne i jakby to trzeba to po prostu przerobić. Jakby trzeba o tym rozmawiać, trzeba o tym yy, mówić i trzeba przede wszystkim tworzyć yy, jakby zasady i struktury, bo to jest istotne. Jakby każdy, który jest dotknięty przemocą, powinien doskonale wiedzieć, jakie ma prawa, gdzie może się zgłosić yy, i nie powinien zostawać sam. To jest gdzieś strasznie istotne, bo wydaje mi się, że tutaj jakby następuje taki moment, w którym instytucja nie staje po stronie tego, po której powinna stanąć, bo jak, jak instytucja powinna stanąć zawsze po stronie pokrzywdzonego yy, i to jest ta odpowiednia droga.
No bo on taki jest, mówi się o reżyserze, no to trzeba wytrzymać, bo to, bo tam. Czyli krótko, nawet jeśli boli, to ten plaster trzeba oderwać.
Wydaje mi się, że tak, znaczy nie można pod płaszczykiem pracy, yy, nie można pracą nazywać przemocy, no bo to my jesteśmy ludźmi, jakby teatr nie usprawiedliwia, yy, a raczej ma taką funkcję też edukacyjną, więc jakby powinien przede wszystkim, no powinien być jakby, to, to powinien być pierwszy krok przede wszystkim instytucji, która powinna pomagać w takich sytuacjach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.